I once had a man who came in to see me when I was in practice who had severe low back pain.
Kiedyś przyszedł do mojej kliniki człowiek, który miał ciężki ból w dolnej części pleców.
On a zero to ten scale, his pain was a nine.
W skali od zera do dziesięciu jego ból wynosił dziewięć.
He was really in a lot of pain, and I tested him and found he had a trapped emotion.
Bardzo cierpiał. Przebadałem go i odkryłem, że ma uwięzioną emocję, a tą uwięzioną emocją był gniew.
And the trapped emotion was anger. And using the emotion code, I was able to determine that had occurred and become trapped in his body twenty years before when he went through something difficult.
Używając kodu emocji, byłem w stanie ustalić, że to wydarzyło się i zostało uwięzione w jego ciele dwadzieścia lat wcześniej, kiedy przechodził przez coś trudnego.
He remembered what it was.
Przypomniał sobie, co to było.
When I released that trapped emotion, which literally just took a few seconds, pain was instantly gone.
Kiedy uwolniłem tę uwięzioną emocję, co dosłownie zajęło mi kilka sekund, ból natychmiast zniknął.
He was amazed and excited.
Był zdumiony i podekscytowany.
It was almost like a miracle to him.
To było dla niego prawie jak cud.
I was grateful that it worked so well. And he left the office feeling completely fine.
Byłem wdzięczny, że mi to wyszło.
A couple of days later, he came back in to see me, and here's what he said.
Opuścił gabinet, czując się dobrze. Kilka dni później przyszedł ponownie, a oto co powiedział.
He said, Doctor Nelson, my back is fine.
Doktorze Nelson, moje plecy są w porządku, ból całkowicie ustąpił.
The pain is completely gone. It's amazing.
To niesamowite, wciąż nie mogę w to uwierzyć.
I still can't quite believe it. But he said, when I came in here, I had another issue going on that I did not tell you about.
Ale kiedy tu przyszedłem, miałem inny problem, o którym nie powiedziałem.
But as long as I can remember, I have been basically a rageaholic.
Odkąd pamiętam, byłem pełen gniewu.
I'm always yelling at my wife and my kids.
Zawsze krzyczę na swoją żonę i dzieci.
I've got to watch the road rage.
Muszę uważać na agresję drogową.
I've been to anger management several times.
Uczyłem się zarządzania gniewem kilka razy, ale nie pomogło.
It doesn't really help. He said,
Taki jestem, tak przynajmniej myślałem.
that's just who I am, or so I thought. But he said, when, when you release that emotion of anger from me,
Ale kiedy uwolniłeś tę emocję gniewu, od tego czasu
since then, I just don't feel angry anymore.
nie czuję już złości.
I feel kind of relaxed and kind of peaceful.
Czuję się zrelaksowany i spokojny.
He said, how, how did that work?
Jak to się stało?
You see, what happens is when we have a ball of emotional energy in our body, it makes us feel that emotion more readily than we otherwise would.
To, co się dzieje, kiedy mamy kulę emocjonalnej energii w naszym ciele, to sprawia, że czujemy te emocje łatwiej niż w innym przypadku.
Think about this man.
Pomyśl o człowieku, dwadzieścia lat wcześniej był bardzo zły, ta emocjonalna energia była zbyt potężna dla jego ciała, aby ją przetworzyć.
twenty years before, he was very angry. That emotional energy was too powerful for his body to process. That energy became stuck in his body like a little ball of energy.
Utknęła w jego ciele jak mała kulka energii.
twenty years later, it's manifesting as severe back pain.
dwadzieścia lat później objawia się jako silny ból pleców, ale także jako coś innego.
But it's also manifesting as something else. You see, in his life, when a situation would arise where he might tend to feel angry, he would feel angry.
W jego życiu pojawiały się sytuacje, które powodowały, że czuł gniew, złość i wracał do tego uczucia, do tej wibracji o wiele łatwiej, niż działoby się to w innym wypadku.
He would slide right into that feeling, right into that vibration, much more easily, much more readily than he otherwise would have. Why?
Dlaczego?
Because literally part of his body was feeling that emotion twenty-four hours a day, seven days a week.
Bo część jego ciała czuła te emocje dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Teraz masz szansę obejrzeć ten film bezpłatnie. Kliknij link pod filmem, by dokonać rejestracji. Jeśli ten film jest dla Ciebie przydatny, udostępnij go znajomym. Younity Poland.